Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książki od wydawnictwa Wilga Smocza Straż. Powrót zabójców smoków. Jest to finałowy tom serii autora Baśnioboru, w którym akcja dziać się będzie również na terenie Polski. Historia liczy 600 stron. Zobaczcie, jest całkiem małym druczkiem, więc tutaj jest naprawdę ogrom do czytania. Niesamowita przygoda. Gdzieniegdzie mamy wplecioną ilustrację, ale ich tutaj jest naprawdę niewiele. Oczywiście my już tych ilustracji po prostu nie oczekujemy w takich książkach, niemniej jednak one się tutaj gdzieniegdzie znalazły. Na końcu, tak trochę może niestandardowo, zaczniemy od końca. Za podziękowaniami mamy tematy do dyskusji, zobaczcie. Możemy sobie nawet dyskutować na to, o czym czytaliśmy w książce. Mamy rozdziały, jest też seria Piąć Króle, również jest na naszym kanale film na temat tej książki. A tutaj mamy przygodę niesamowitą, wciągającą od pierwszej strony i przez całe prawie 600 stron. Nie da się po prostu od czytania oderwać. Naszych bohaterów czeka tutaj ostateczna walka w ukrytym królestwie, ale aby mieli w ogóle szansę, by ją wygrać, muszą powstać legendarni zabójcy smoków. Muszą odkryć przedwieczne moce. Nie za bardzo chciałabym Wam zdradzać fabułę, bo jest to książka, którą trzeba po prostu przeczytać. Jeżeli znacie poprzednie części Smoczej Straży, to to jest must have. Zresztą myślę, że każdy, kto czytał po kolei, nie mógł się doczytać tego ostatniego, finałowego tomu. Jedyne, co chciałabym Wam powiedzieć na temat tej książki, to że zakończenie, no może nie jest jakoś takie, wiecie, no zawsze ma się ten niedosyt, ale jest całkowicie satysfakcjonujące i mimo objętości książkę czyta się bardzo szybko, bo po prostu nie da się od niej oderwać. Więcej o Smoczej Straży, Powrocie Zabójców Smoków przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link. Serdecznie Was tam zapraszam, a ja się już żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach.